Na stronie ciepło.gov.pl powstała rządowa porównywarka cen węgla. Zgodnie z niedawno przyjętą ustawą przedsiębiorcy sprzedający węgiel mają obowiązek zamieścić swoją ofertę w serwisie. Oferty można przeszukiwać po kryteriach takich jak województwo, powiat, rodzaj węgla, nazwa węgla i cena węgla za tonę. Nie trzeba się logować. Lista obejmuje ponad 1500 składów. Na stronie nie można zarezerwować lub kupić węgla. W tym celu należy kontaktować się bezpośrednio ze sprzedawcą. Są podane numery telefonów. Przedsiębiorcy powinni aktualizować dane w porównywarce. Mają do dyspozycji odpowiedni panel. Przyjrzyjmy się ofertom. Gdy wybierzemy wszystkie produkty i posegregujemy je po cenie, to w pierwszej kolejności pojawią się kopalnie Węglokoks, PGG, JSW, Tauron, Bogdanka. Czyli miejsca, gdzie każdy próbuje kupić opał, ale nie każdemu się ta sztuka udaje. Najtańszy miał teoretycznie można dostać w Siemianowicach Śląskich. Cena to 1476 zł za tonę. Ceny w okolicach 1700 zł widnieją przy składach w Elblągu, Rudzie Śląskiej i wsi Przyjmo. Ceny grubego węgla zaczynają się od 1800 zł. Najtańsze oferty są w firmie Adamex, Małopolska, w firmie Panmar, Podkarpacie oraz w Żywcu, Cieszynie, Alwerni. Najtańszy groszek jest w województwie łódzkim, podkarpackim i śląskim. Według listy najtańszy ekogroszek można zamówić za około 2200 zł w województwie wielkopolskim, podlaskim i mazowieckim. W cenie pomiędzy 2500 a 2600 zł ekogroszek powinien być dostępny we wskazanych miejscowościach. I jeszcze lista z ekogroszkiem poniżej 3000 zł. Ofert na ekogroszki workowane jest niewiele. Najtańszy jest Pieklosz i Karlik. Jeśli interesuje Cię ekogroszek z dostawą pod dom, to listę ofert znajdziesz w katalogu na jakiekogroszek.pl. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.